Sprawdźmy, co kryje się pod waszymi kloszami, dobrze? Otwierajcie. Pierwszy jest Nick. Wow, lizak, wspaniale. O nie, w środku jest karaluch. Nick, będziesz musiał go zjeść. Nie możesz odmówić.
Aha.
W porządku, dobra, spróbuję, ale tylko trochę. Wow, ten lizak jest naprawdę dobry, smakuje mi, jest świetny. Chcę zjeść całego lizaka. Christy, co masz pod kloszem? O nie, to granat! Zabierz to stąd! Co jeśli wybuchnie mi w ręce? Nick, boję się. Czy w środku coś tam jest? Ale jak mam to wyjąć? Nick? Co? A, spróbuję to nacisnąć. Dobra. Udało się! Coś tryska. Nieźle. Spróbujmy. O, to słodko-kwaśny spray. Super! Chcę więcej. Och, jest taki kwaśny. Ach, mogę spróbować? Nie? Ale z ciebie łakomczucha. Dobra, zjem swojego lizaka. Mmm, chcę jeszcze. Co? Nic mi nie zostało. Jak szybko kończą się dobre rzeczy. To sprawia, że jestem smutna. Nick, przestań się śmiać. Jestem twoją kumpelą, gdybyś zapomniał, więc to nie na miejscu. Już nie potrzebuję tego pustego opakowania. Mam lody, uwielbiam je. Zrobię sobie małego rożka lodowego. O nie, to granat! Aaaa! To dziwne. Nie wybucha. Dlaczego? A, dobra, to tylko zabawka. Wyrzucę to. Zrobię sobie nowego loda. Brawo, chciwusko! Czekaj, jeśli zjadłem lizaka, to gdzie jest karaluch, który był w środku? O nie! W moich ustach jest karaluch! Pomocy! Co? Karaluch jest na moim ramieniu! Zdejmij to, Nick! Nienawidzę owadów! Fu! Nadszedł czas, aby dowiedzieć się, co tym razem kryje się pod kloszami. Pospieszcie się i otwierajcie. Pierwsza Christy. Wow, to cukierki Skittles! Ale super, pospiesz się i próbuj. Niebieskie Skittlesy wyglądają pysznie. Jakie dobre! A co ma Nick? Przekonajmy się. No dalej, otwieraj. A, najpierw poczekamy, aż Christy zje wszystkie cukierki z paszczy rekina. Już prawie. Ach, ostatni. Mm, ale dobre. Ja też chcę spróbować. Auć! Zostałem ugryziony przez rekina! To boli! Zabierz to! Zabierz! Dobry rekin, świetna robota ze złapaniem bezczelnego złodzieja. Nick, otwórz swój klosz zamiast kraść moje słodycze. Dobra, otwieram, otwieram. Och, to śmierdzący ser pleśniowy. Okropność! Nienawidzę tego rodzaju sera. Ale nie mam wyboru, muszę go zjeść. Och, wezmę gryza.
Ach, to obrzydliwe. W ogóle mi nie smakuje. Nie chcę więcej. Ach, nie zmuszaj mnie, Christy. Wiesz co? Mam pomysł. Mogę zjeść cały ten śmierdzący ser naprawdę szybko i bez problemu. Ale ty poniesiesz konsekwencje, Christy. Jakie konsekwencje? Zobacz. Uch, to ohydne, Nick. A, właśnie tak. Zastanawiam się, czy została mi jeszcze jakaś guma do żucia. A tu jest miętówka. Muszę ją przerzuć, żeby mój oddech nie pachniał jak śmierdzące skarpety. Nick zaraz ode mnie oberwie. Wpadłam na pewien pomysł. Mam przebiegły plan. Nick, przyszłam się tobą zająć. Dostałam cynk, że jesteś zainfekowany. Trzeba coś z tym zrobić. Ha! Zawsze wiedziałam, że to go przestraszy. Nadszedł czas, aby dowiedzieć się, jaki smakołyki umieścili teraz pod waszymi kloszami. Co tam jest? Zobaczmy. Wow, Nick ma żelki Juicy Drop. Wspaniale. To musi być naprawdę pyszne. Są tam słodkie żelki i kwaśny żel, w którym można zanurzyć żelki. Christy zdecydowanie zazdrości teraz Nickowi. Nie ma mowy, Christy, nie podzielę się. Otwórz swój klosz, a ja sobie zjem moje pyszne żelki. Spróbujmy ich z żelem. Mmm, jakie kwaśne. Niezłe. Ach, Christy, co tam masz? Zaraz się dowiemy. Wow, mam niebieskie chipsy Takis. Są naprawdę pyszne. Muszę ich szybko spróbować. Coś się nie otwiera. No dalej. Co za wkurzające opakowanie. W ogóle się nie otwiera. Och, udało się. To moje chipsy, nie waż się ich dotykać. Zjem je wszystkie. Spróbuję pierwszego. Mmm, pyszne. Ojej, są troszkę pikantne. Nie chcę więcej. Chociaż wpadłam na pomysł, żeby zrobić psikusa Nickowi. Wiem. Hej, Nick, spójrz tam! Zobacz! Teraz weźmiemy jego żelki i zamienimy je na chrupki Takis. Są tak podobne, że się nie zorientuję. Ciekawe, jaka będzie jego reakcja. Christy, ale tam nic nie ma! Dobra, kontynuuję jedzenie żelków. Próbujmy wszystkich naraz. Spójrz, Christy, zamierzam zjeść wszystkie żelki naraz. A, to będzie epickie. O nie, dlaczego żelki zrobiły się takie ostre? A, moje usta płoną! O nie, to już nie jest takie zabawne. Czas ugasić Nika. Uratuję cię, kolego. Czekaj. Przyniosłam gaśnicę, ale nie wiem, jak jej użyć. Ej, gdzie tu nacisnąć? Okej, tutaj. Gaszę. Chyba mi się udało. Nie ma za co. Zjem troszkę żelków po tym całym stresie. Ej! No dobra, podzielę się.
Otwórzcie jednocześnie klosze i zobaczcie, co macie. Czy to maszyna z cukierkami i ziemniaki? Wygląda dziwnie. Spróbujmy najpierw cukierków. No dalej, Nick. Wyciągnij jednego. Na pewno będzie pyszny. O tak! Super! Teraz, Christy, spróbuj swoich ziemniaczków. I jak? Widzę, że ci nie smakują. No tak, surowe ziemniaki nie są tak smaczne jak frytki. Frytki? No właśnie, wpadłam na genialny pomysł. Użyję noża, aby pokroić ziemniaki na kawałki i będę miała fryteczki. Nick, możesz już wyjść. Spójrz na te piękne niebieskie frytki. Muszę je tylko usmażyć we frytkownicy. Oto i ona. Wrzucam frytki do gorącego oleju. To będzie niewiarygodnie pyszne. Teraz troszkę poczekamy. To jest to! Powinny być gotowe. Pozostaje tylko spróbować. Mm, mam pomysł. Muszę je ładnie podać, żeby pięknie leżały na talerzu. No, teraz to wygląda o wiele fajniej. Nick, jesteś moim przyjacielem, ale ja się nie podzielę. Ta porcja jest dla mnie samej za mała. Są niewiarygodnie pyszne. No i dobra, zjem moje cukierki. Mam ich tak dużo. Mmm, to takie pyszne. O, to guma. Mogę nadmuchać balona. O nie! Mój balon pękł. Teraz jestem cały w gumie. Przestań się śmiać, Christy. To wcale nie jest śmieszne. Jedz frytki. A ja zjem moje cukierki. Kurczę, nie mogę ich wrzucić do kosza. No dalej. Ach, dlaczego mi się nie udaje? Wcześniej trafiałem. Potrzebuję cukierków. No dalej. O nie, rozsypałem wszystkie. Chcesz frytkę? To już ostatnia. Spróbuj. Dzięki. Nadszedł czas na nowe przysmaki. Co macie pod kloszami? O rany, to niebieskie serce. Dziwne. A co ma Nick? Wow, całe wiadro cukierków. Świetnie. Christy będzie pierwszą, która spróbuje. Okej, ale nie mam pojęcia, co to może być. Pachnie przepysznie.
Mm.
O nie, to jest obrzydliwe. Smakuje dziwacznie. Co to jest? Ach, nie wierzę. To mydło. Co za masakra. Czy ja naprawdę jadłam mydło? O nie. Teraz będę miała czkawkę. A ja mam pyszne cukierasy. Zaraz ich spróbuję. Mmm, to jest takie dobre. Uwielbiam je. Chcę więcej. Ach, pyszka. Christy, zbieraj ślinę, nie podzielę się. Pokażę ci sztuczkę. Ej!
Hmm. Przyszedł mi do głowy pomysł. Wytnę cukierka z mydła i dam go Nikowi. Zje go i nawet nie zauważy, że to mydło. Podłożę mu mojego mydlanego cukierka i wezmę prawdziwego dla siebie. Mmm, to będzie pyszne. Mam nadzieję, że nikt nic nie zauważy. Najważniejsze to nie pokazać, że jem coś pysznego. Mm. Czas na nową porcję cukierków. E, zostały tylko dwa? Szkoda, spróbujmy. O nie, czemu smakują jak mydło? A ja wypuszczam bańki! Christy, podmieniłaś moje cukierki! Jak mogłaś to zrobić? Są moje! Przyszedł mi do głowy jeszcze jeden pomysł. Nie denerwuj się, Nick. Za chwilę wszystko ci pokażę. Możemy się świetnie bawić. Weźmy troszkę cukierków mydlanych, włóżmy je do szklanki z wodą i wymieszajmy. A teraz puszczajmy bańki. Hmm. Zobacz, jakie ładne. Właśnie tak. Super, co? Chcesz spróbować? No pewnie, wygląda super, wow! Dzięki, Christy! Dziewczyny, oto tania mrożona pizza superbogatej Julii. Bogata Phoebe ma wypasioną pizzę. A biedna Tina ma niewiarygodnie drogą pizzę. Pachnie bogato i luksusowo, ale na pewno nie wygląda znajomo dla Tiny. Tina, na twoim miejscu nie rzucałabym tak owocami morza. Są pyszne. Nawet ich nie spróbowałaś. No i co? Skąd na mojej pizzy wzięły się muszelki? Zaraz spróbuję. Nie wygląda to zbyt apetycznie. Fuj, co za ohyda. Co? Sama jesteś stuknięta. I co ja mam tu jeść? To wszystko jest takie niesmaczne. Ale mam pomysł. Muszę znaleźć widelec i nóż. Wzięłam je z ulicznego straganu z jedzeniem. Świetnie to mi pasuje. Zaraz odkroję najlepszą część. Brzegi pizzy. Ach, to jest takie dobre. Rewelacja. Dziewczyny, chcecie spróbować? Nie, to nie. Zjem wszystko sama. Zostawiacie mi najlepsze smakołyki. Uwielbiam brzegi od pizzy. Mmm, to jest takie pyszne. Am, am, am. O rany, jak to strasznie wygląda. Skończyłam, możecie zaczynać. No w końcu, jestem taka głodna, że mogłabym zjeść całą pizzę naraz. Jest taka smaczna i na pewno nie potrzebuję tych suchych brzegów. O co chodzi, Tina? Chcesz te ogryzki? No dobra, nie żałuję ci. Tina, to tylko skórki od pizzy, a ja zjem całą resztę. Jest taka pyszna. Prawdziwa uczta. Zjadłam wszystko, dziewczyny. Ej, co robisz? Biorę to pudełko dla siebie, mogę na nim spać.
Teraz ty. No dobrze, skoro moja kolej, to zaczynam. To okropne, jak mam to zjeść? To jakaś tanizna.
No.
Muszę coś wymyślić. No właśnie. Szefie, proszę mi przygotować to coś. Zrób tak, żeby było pyszne. Zapłacę bardzo dobre pieniądze. O rany, ona ma osobistego kucharza. Tak, a także osobistego lokaja, asystentkę, sprzątaczkę i kujona, który odrabia za mnie wszystkie zadania domowe. Zaraz zobaczymy, co zrobi dla mnie mój szef. Wow, ta pizza od razu zaczęła wyglądać trochę bardziej apetycznie. Muszę jej szybko spróbować. Jestem taka głodna. Och, szef kuchni zdecydował się nawet dodać złoty pyłek. Dziękuję, to dobra decyzja. Spróbuję. Mmm, ta pizza wygląda naprawdę dobrze. A jak smakuje? Smakuje obrzydliwie! Jak biedni ludzie to jedzą. Chwileczkę, ja pierwsza. Spaghetti wygląda zwyczajnie. Ej, Tina, nie waż się tego jeść. Dobra, spróbuję. Wygląda jakoś tak dziwnie, ale pachnie nieźle. Smakuje fajnie. Ale czegoś mi tu brakuje. O, mam świetny pomysł. Mogę dodać trochę keczupu do spaghetti i będzie smakowało miliard razy lepiej. Julie, tymi swoimi minami psujesz mi apetyt. To jest naprawdę dobre. Nina, przestań błagać mnie o jedzenie. To tylko dla mnie. Mmm, jakie dobre. Fuj, to obrzydliwe. Jak możecie to jeść? Wygląda paskudnie, a smakuje pewnie jeszcze gorzej. Kto będzie następny? Tina? Wow, a ja dostałam mega drogi makaron. Znowu z owocami morza, to takie obrzydliwe. Oddaj mi szybko mój makaron. Dobra, co ja tu mam? O nie, to makaron błyskawiczny, jakiś koszmar. Nigdy w życiu czegoś takiego nie jadłam. Ona je moje drogie danie. Zaraz spróbuję, ale nie chcę tego robić. Ja też nie chcę. Co robić? Mam pomysł. Tina, mam dla ciebie dobrą ofertę. Dam ci pieniądze i kiepski makaron, a ty dasz mi ten super drogi. No i co? No pewnie, że się zgadzam. Sama nie jadłam mojego ulubionego makaronu od bardzo dawna. Uwielbiam go. Świetnie. W takim razie właśnie zabieram mój makaron z owocami morza. Jest przepyszny. A ta biedna istota je jakby została wychowana przez wilki. Co to jest? Pieniądze? Wcale ich nie potrzebuję. Wiesz, co z nimi zrobię? Wytrę ręce, bo pobrudziłam je jedząc makaron. Hmm. Nikt ich tutaj nie chce? Więc ja je sobie wezmę. Zdecydowanie będę ich potrzebować. Może kupię sobie nową torebkę? Albo buty. Chcecie wiedzieć, co mam?
Picie sobie ze mnie? Co to ma być? Znowu jakieś jedzenie dla prostaków? Daj mi to, pokażę ci, jak tego się używa. To kawa rozpuszczalna, wystarczy otworzyć opakowanie, wysypać do wody i troszkę do buzi. <laughs> Jakie dobre! Teraz wszystko mieszamy i można pić. To napój bogów. To ma być napój bogów? O nie! To piją bezdomni pod mostem. Fu, to okropne, smakuje obrzydliwie. Nie zmuszajcie mnie, nie będę tego piła. No dobra, spróbuję tylko troszkę. Ale wiecie co? Tam jedzie fajny hollywoodzki aktor. Hej! Odwróciły się, można wylać. Mmm, wypiłam wszystko. Kto następny? Phoebe, otwieraj. O, to kawa ze Starbucksa. Mmm, jaka pyszna. Tak bardzo lubię ten rodzaj kawy. Jest niewiarygodnie dobra. Obliżę jeszcze słomkę. Na co się tak gapisz, Tina? Psujesz mi apetyt. Otwieraj swój klosz. No pewnie! Jest tu coś niezwykłego. Widziałam coś takiego tylko w kinie. Podobno trzeba to jakoś zaparzyć, ale jak? Najpierw się wysmarkam. Łap serwetkę, Phoebe. Daj spokój, nie złość się tak. Dostaniesz zmarszczek na twarzy. Te czekoladki są pyszne. Mmm. Co tam jeszcze jest? O, jakiś słoiczek. Cynamon? <coughs> Co to jest? To obrzydliwe. Nie chcę tego więcej próbować. Jest coś jeszcze? Mmm, kawa i to złota. Tina, twoje zęby zrobiły się złote. Wyglądasz jak milion dolarów. Mam nadzieję, że doceniłaś super drogą kawę. Napij się teraz wody. Nie no, nie powinnaś była tego robić. Super bogaci klienci nie plują w restauracji. Wodę trzeba wypić. Brawo, lecimy dalej. Co macie tym razem? Ale super burgery! Tym razem Phoebe nie ma szczęścia, dostała niewiarygodnie taniego burgera, ale burger Tiny jest drogi, wygląda świetnie. W końcu nasza super bogata Julie dostała odpowiednie jedzenie. To złoty burger. U, jak ona je! To obrzydliwe! Jak prosie! Nie zbliżaj się do mnie, pobrudzisz moją drogą sukienkę biedą. Oj! Ona naprawdę zachowuje się jak zwierzę. Phoebe, powinnaś już zacząć jeść swojego burgera. Z przyjemnością, jestem taka głodna. Co? W środku nic nie ma? To nie przejdzie, zdecydowanie potrzebuję sosów. Dodajmy troszkę do burgera, żeby był smaczniejszy.
No teraz wygląda o wiele lepiej. Och, to jest takie dobre. Rewelacja. Z keczupem i musztardą jest miliard razy lepsze. Co za czad. No jak można tak jeść? Aż mnie głowa rozbolała. Co za brak manier. No dobrze, teraz ja będę jadła swojego burgera. Potrzebuję pomocy. Wspaniale, mój osobisty lokaj przyniósł mi złote rękawiczki. Możesz odejść, co chcesz, pieniędzy? Dobrze. Ile by ci tu dać? Co tak patrzysz? Bierz dolara i spadaj stąd. Muszę coś zjeść. Ten burger wygląda niesamowicie smacznie. Eee, co za damulka. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. Um, jaki dobry. Rewelacja. Dziewczyny, pospieszcie się i otwórzcie klosze. Wow, Julie dostała arbuza, jest przepyszny. A co dostała Mia? Ojej, to czerwona papryka. Szkoda, że trójkątna. Myślę, że Mia powinna zacząć pierwsza, skoro ma tak niesmaczny produkt. Okej, mam nadzieję, że nie będzie zbyt ostra. Spróbuję małego kawałka. Fu, to obrzydliwe, nie chcę więcej. W porządku, niech będzie. Dla challenge'u zjem całą. To takie paskudne. Co? Co się ze mną dzieje? Dziewczyny, ja płonę od środka. Nie mogę powstrzymać ognia. Aj! O rany, moje ręce, co ona robi? Mój gofr jest spalony. Przestań. Wszystko w porządku?
Oh.
Świetnie. Kurczę, mam spalonego gofra, ale będę musiała go spróbować. Fuj, co za ohyda. A ja nic nie dostałam. Co teraz macie? Wow, Mia ma tort. Ale super.
Oh.
Myślę, że te okrągłe borówki są idealne dla Julie. Mia, zgodnie z zasadami musisz jej to oddać. Nie jesteś przecież chciwa. Wciąż został ci cały trójkątny kawałek ciasta. Teraz Mia zamierza wręczyć Julie wszystkie okrągłe owocki. O, Mia, czy możesz być troszkę ostrożniejsza? Koniec z tobą, zaraz ode mnie oberwiesz. Stać! Nie wolno bić się w tym challenge'u. Mia, dokończ swoje ciasto i idziemy dalej. Z chęcią. To jest takie pyszne. Nawet nie zdawałam sobie sprawy, że ciasto może być tak dobre. Prawdziwa uczta. Nawet mnie nie dziwi brak manier u Mii. Podniosę mój klosz. Co dostałam? Pizzę? Super. Ej, spadać mi stąd. Z przyjemnością zjem ją sama. Och, też widzicie ten trójkątny kawałek? Zdecydowanie powinien być mój. Spróbujmy. Mmm, jaki pyszny. Julie, przykro mi, ale sama wzięłaś trójkątny kawałek. Wszystko jest zgodnie z zasadami. No dalej, daj mi to. Muszę zjeść kawałek trójkątnej pizzy. Nie ma mowy, zapomnij. Ej, dziewczyny, co wy tu wyprawiacie?
Będę teraz śmierdzić waszą pizzą. Dobra, moje kolejne otwarcie klosza. Wow, błyskawiczny makaron, jak fajnie. Julie, przepraszam, troszkę źle oceniłam swoją siłę. Nie, to mój makaron! Połamałaś go. Jak mam go teraz zjeść? No dobra, na początek otworzę i zobaczę. Ach! A, dziewczyny, zaraz uderzy w was lawina makaronu! Aj! Gdyby Julie go nie połamała, nic by z tego się nie wydarzyło. Ach, a teraz całe jesteśmy w makaronie. Trudno. E, mogę otworzyć pierwsze? Świetnie. Uuu, mam kwadratową czekoladę. Odlot. Zaraz podzielę ją na kawałki i zjem. Ach, widzicie, jakie mam pazury? Tylko żartowałam. Na pewno się z wami nie podzielę. To jest takie pyszne. Mia, możesz kontynuować. No dobra. Fuj, mam śmierdzący ser. To obrzydliwe. Dlaczego dostałam taki paskudny kawałek? Jak mam go zjeść? Kurczę, pachnie tak brzydko. Nawet śmietnik pachniałby lepiej niż ten ser. Próbuję. Fu, ochyda! Tina! Dlaczego mnie tym nakarmiłaś? Śmierdzi mi teraz z buzi. Och, nareszcie moja kolejne otwarcie klosza. Mam Pringles, super! Co? Chcesz trochę? Nie ma mowy. Wiem, jak zmusić Julie, żeby dała mi chipsy. Patrz! Ciekawe, czy lubi czerwoną papryczkę. Ojej! Nie chcę takich ostrych! A ja zjem je z przyjemnością. Oszukałaś mnie! To nie papryka, to cebula. Oddaj mi to. Mmm, jakie pyszniutkie. Muszę natychmiast zjeść całą paczkę. Och, tylko na to spójrzcie. Pachnie niesamowicie. Fajnie to wygląda, co? Podoba mi się. Co wy robicie? To jest moje. Co za zapach. Uwielbiam Pringles. Niesamowite.
Are you ready?
Gotowe? Otwierajcie klosze w tym samym czasie. Julie dostała Skittlesy, Tina gumę Hubba Bubba, a Mia marchewki. Zacznijmy od Tiny. Z pewnością nie jadła gumy Hubba Bubba od dłuższego czasu. Zgadza się! I na pewno się z wami nie podzielę. To wszystko jest tylko dla mnie. Złapałam! Pyszna! Widzę, że jesteście bardzo zaskoczona moimi umiejętnościami. Zobaczcie, co jeszcze potrafię. A teraz zdejmiemy opakowania ze wszystkich gum. I lekkim ruchem ręki mogę zamienić je w kolorowe konfetti.
Widziałyście? Co wy wyprawiacie? No dobra. Chwileczkę, muszę to teraz zjeść. Złapałam wszystkie. A teraz zrobię ogromnego balona. Ups, nie wyszło. Nie śmiejcie się ze mnie. Nie poddam się tak łatwo, spróbuję jeszcze raz. Znowu się nie udało mi, a przynajmniej ty się nie nabijaj. Zaraz wam pokażę. Zamierzam nadmuchać największego balona.
Oh.
Chwileczkę, chwileczkę. O nie. Porażka. Julie, teraz ty i twoje skittlesy. Zaczynaj. Zaraz otworzę opakowanie i spróbuję kolorowych cukierków. Uwielbiam skittlesy, okrągłe jedzenie zdecydowanie rządzi. Jest takie pyszne i takie ładne. Prawdziwa uczta. Chcę zjeść wszystkie cukierki. Mam nawet słomkę. Użyję jej teraz. O, to wszystko. A oto i słomka. Jak przez nią patrzę, to jesteście takie zabawne. Ale na pewno nie dam wam cukierka, zapomnijcie. No dobra, lecimy z tym. Wypchałam usta cukierkami. Co za zabawa! Ojej, chyba nie powinnam się śmiać z pełną buzią.
Oh.
Przepraszam. Dziewczyny. Chyba macie jakąś cukierkową wysypkę. Ale to jest takie pyszne. Ej, to moje cukierki oddawać! Julie zorientowała się, co się stało, więc została tylko Mia i jej marchewka. Zaczynaj.
Oh.
Mam dosyć. Coś jest nie tak. Chociaż wszystko jest okej. O nie! Chwileczkę! Coś czuję! Aj! Zmieniam się! Dziewczyny, pomocy! Jestem teraz strasznym królikiem i was zjem! Żartowałam!